Witajcie wszyscy. Odnośnie rzekomej choroby księcia Karola na wirusa. No to właśnie tak jak wiadomo, oni tam o niego już dobrze zadbają. Jeśli faktycznie zachorował, to on z tego prawdopodobnie wyjdzie, bo nie wiem, krew mu przetłoczą w całym ciele, świeżutką krew dostanie. Cholera wie, co tam mają za sztuczki, matactwa zdrowotne w tej całej rodzinie królewskiej, ale może być tak też jak za Angelą Merkel przypadkiem, że Angela niby się zaraziła wirusem od swojego doktora, który jej robił jakieś szczepienie. A pytanie brzmi, jakie szczepienie się robi w tym wieku? I to jeszcze w takim momencie. Więc ja przypuszczam, że ona po prostu się zaszczepiła na tego wirusa. Skąd oni mają te szczepionki, jakie to są, czy eksperymentalne, nie wiadomo, ale niedługo będziemy ją widzieć, jak sobie spokojnie chodzi wśród wszystkich ludzi, jakich chce. Będzie mówiła, że ja przetrwałam wirusa, udało mi się i w związku z tym już się nie boję zakażenia. I taka będzie prawda. Prawda jest taka też, że została zaszczepiona i po prostu organizm walczył z tą szczepionką, żeby ją tam opanować i to ona sobie przesiedzi, przeleży 2 tygodnie w domu i będzie potem, że ona wygrała z wirusem. Być może, nie mówię na 100%, że tak będzie, ale mogą takie sztuczki stosować. Nie wiadomo, czy książę Karol też nie został zaszczepiony po prostu i wiadomo, szczepionka działa tak, że się też można mieć gorączkę i tak dalej, bo organizm walczy z tą sztucznym wirusem. A potem sobie będą chodzić. No, zobaczymy. Być może mają zniknąć ze sceny politycznej. <laughs> Nie wiem, zobaczymy, co będzie, ale taka moja refleksja odnośnie tego wszystkiego jest, bo teoretycznie ani Merkelowa, ani Karol, no są już tacy dosyć, a zwłaszcza Karol wiekowy, teoretycznie nie powinni tego przetrwać. Ale albo to jest jakaś ściema, albo nieprawda, albo zadbają o nich porządnie, albo po prostu zostali zaszczepieni. Życie pokaże, co tam wyjdzie z tego. Na razie, trzymajcie się.